Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj z natką pietruszki, zaraz się dowiecie dlaczego. Ja nazywam się Malgorzata Kospin i zapraszam Was na ten dzisiejszy odcinek. Tak jak już wspomniałam, dzisiaj z natką pietruszki, a to dlaczego? Dlatego, że powiemy sobie o objawach niedoboru magnezu. A nasza kochana pietruszka pomaga nam ten niedobór uzupełnić, ale o tym później. Teraz przejdźmy już do 5 objawów niedoboru magnezu. Przede wszystkim pierwszym takim objawem niedoboru magnezu są nasze problemy ze snem. Najczęściej pojawia się to, kiedy nie możemy spać, nie możemy zasnąć, myślimy, przewracamy się, no coś nam po prostu nie idzie ze snem. Mogą to być długotrwała właśnie bezsenność i to jest pierwszy objaw niedoboru właśnie tego pierwiastka. Drugim objawem niedoboru magnezu są różnego rodzaju tiki nerwowe. Tiki nerwowe czy też skurcze, bardzo często właśnie skurcze mięśni, skurcze łydek, kiedy rano właśnie wstajemy, chcemy być sprawni, prężni, gotowi do działania, to właśnie występują to dolegliwości, które są właśnie związane z niedoborem magnezu. Trzeci z objawów to spadek odporności. No tutaj właściwie ze spadkiem odporności wiąże się bardzo dużo różnego rodzaju witamin, czy też właśnie pierwiastków, które mogą na to mieć wpływ. Natomiast magnez jest jednym właśnie z nich, czyli spadek odporności to również jeden z objawów niedoboru magnezu. Kolejny, czwarty objaw niedoboru pierwiastka w naszym organizmie to jest nadpobudliwość, to jest takie czucie się ciągle rozdrażnionym, ciągłe jakieś takie poczucie w środku, coś nam przeszkadza, coś nas... No nie mamy takiego spokoju w środku. To jest jedna strona, natomiast przeciwstawna, no to jest właśnie to, kiedy my nie czujemy w ogóle energii, nie czujemy w ogóle chęci do działania, chęci do życia.
Jakby wydaje nam się, że wszystko jest nam obojętne, to też właśnie jest jeden z objawów niedoboru magnezu. I piąty objaw wiąże się z wypadaniem włosów czy też łamliwością naszych paznokci. Tutaj też musimy na to zwrócić uwagę. No wiadomo, że włosy wypadają i codziennie, czy tam co jakiś czas, kiedy myjemy, no, tych włosów rzeczywiście możemy zobaczyć więcej w naszej garści. Natomiast musimy się temu przyglądać, czy wypadanie włosów jakoś się wzmożyło, czy też nie. Pamiętajmy o tym, że właśnie o obserwacji naszych organizmów. Ja już wcześniej to w jakimś filmie mówiłam, żeby właśnie patrzeć na to, jak my reagujemy, co się dzieje z naszym organizmem, jak się on zmienia w przeciągu lat. I właśnie zwracać uwagę na te takie drobne objawy. No bo słuchajcie, to wszystko, co przed chwilą wymieniłam, to nic innego jak takie dolegliwości, które mogą towarzyszyć każdemu z nas i możemy je sobie usprawiedliwić właśnie, nie wiem, jakąś przewlekłą chorobą, czy chociażby swoim wiekiem, czy czymkolwiek innym. A tak naprawdę może to być spowodowane właśnie niedoborem magnezu. Ilu z nas pije kawę? Ilu z nas przeżywa stresy? Ilu z nas ma nieodpowiednią ilość ruchu? No zobaczmy, to wszystko może mieć wpływ na to, że właśnie magnezu będzie w naszym organizmie za mało. A teraz wracamy do naszej ukochanej natki pietruszki. Ja jakoś ostatnio to po prostu mogłabym ją jeść garściami i by było mi mało. I właśnie muszę się temu przyjrzeć, czy to nie jest właśnie spowodowane tym, że mało mam magnezu w moim organizmie. Magnez nazywany jest pierwiastkiem życia. Dlaczego? Dlatego, że wpływa na bardzo wiele procesów związanych właśnie z całym naszym funkcjonowaniem, z funkcjonowaniem całego naszego organizmu. Stąd też jest tak bardzo ważny. Dlatego dzisiaj każdego z Was zachęcam do zjedzenia sobie natki pietruszki. Ja właśnie teraz to zrobię. Ale każdego z Was naprawdę zachęcam. Jedzmy to, co daje nam natura, a natura się naprawdę o nas dba. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście zapraszam do zostawienia łapki w górę, wciśnięcie na subskrypcję, na dzwoneczek. Dzięki temu Nie będziecie musieli pamiętać o tym, żeby w każdą niedzielę o 9:30 odpalać mój film, tylko właśnie takie powiadomienie dostaniecie. Życzę Wam pięknej niedzieli, pełnej uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość. I naprawdę dzisiaj zachęcam do tego, żebyśmy zjedli, jeżeli nie mamy natki pietruszki, to może jakiegoś banana będziemy mieć u siebie w domu, coś, co zawiera magnez. Do tego dzisiaj zachęcam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Malgorzata Kospin. Pa!